Alo.
Cześć, witam wszystkich serdecznie i Karolina kazała mi się dzisiaj przywitać.
Nie, i znowu jesteśmy na Cleverbocie.
No.
Z Zuzią, jak zawsze, Zuzia. Ui.
Wszystko, wszystko jest ze mną. Czy to potrafisz sama nagrać?
No, a z kim?
Od kilku dni już, od kilku dni już ze mną ciągle nagrywasz.
Nie, nigdy. No wow. I dzisiaj jesteśmy jak zawsze na Cleverbocie, no i musimy sobie z nim ładnie porozmawiać. Zuziu, wchodzisz już?
Na Cleverbota ja mam odpalonego. Jeden, dwa,
Trzy,
już trzy odcinki. Ale, ale to fajnie wygląda w twojej miniaturce w Cleverbocie, nie?
No.
dwa,
Y, y, o, zap- zapisało się, jak odpaliłaś tę stronkę z moimi imionami. W grafice.
Ale napisałeś, że jesteś.
Ja nie mogę. Cleverbot jest głupi, Cleverbot jest zły. Nie.
Dobrze, zapytam się go, jak ma na imię.
Julka.
No, zapewne tak.
Ostatnio się trzymaliśmy imienia Julka.
Tak.
Julka.
Kunegunda, a ty? Dobra.
Kto jakoś nazywa?
Cześć, Kunegundo.
Witam.
pięćdziesiąt,
Witam.
do,
Bardzo.
Mikasa.
B, A,
Borys, cześć, cicho.
A jaka ja? Przecież jesteś chłopakiem.
B, L, I, C, A, A, B, B, L, A, B,
Nie. Tak, tak, tak.
Nie.
Zrozum to.
Ja do niego witam bardzo serdecznie. Jesteś na nagraniu, on nie.
Nie,
Ale nie z twojej... Co ja napisałam? Nie, jak on mógł. I dobrze.
Ogórki przez U otwarte. A.
B, tylko
Jesteś śmieszny. Wiesz o tym?
Czy ja mam go zabić?
No.
Chętnie bym zabiła, tylko szkoda, że to jest... Ej, posłuchaj. Ej, jesteś śmieszny, wiesz o tym? Nie, nie, jest, nie jestem chłopakiem. Jesteś obojętnakiem? Nie. A skąd możesz to wiedzieć?
A ty zawsze dajesz temat odcinka, nie?
Tak.
A jaki ten dasz?
Aha, e, czekaj, muszę znaleźć telefon. Obiecałam, będzie trwał piętnaście minut, tak jak sobie życzyłaś.
Can happen in my brain.
Obieca- obiecałam, będzie trwał tyle. I dam radę. Hmm. Gdzie to jest? Nie śpiewaj na nagraniu.
Nie, już za późno.
Where is it? Gdzie to jest? No, nie mam, nie mam stopera? Nie mam stopera. Hmm. Dobra, cztery minuty, jeszcze jedenaście.
A.
Co? Co on mi napisał? Jest normalniejsza niż inne roboty.
Jak można mieć hakerkę w najlepszych przyjaciołach?
Kto ma tak?
Samotnia.
Ale przecież samotny to jest haker.
No samotnia to jest haker i ma graczy normalnych w najlepszych przyjaciołach.
Serio? O, zobaczę.
No.
Żeby nie było. Jestem na M S P. Zobaczę to.
Ale na jej profil zobacz.
I jeszcze jedno A. Samotnia. No i profil zobaczymy.
Zobaczymy na jej profil. I nie ma. Czy ona coś tutaj ma? Ludzie, czy ona coś tutaj ma?
Ona ma! A ile w ogóle masz przyjaciół?
pięćset dziewiętnaście. Wiem, mało.
Mhm.
Mało. Ehem, ehem, ehem. Tak, jest tutaj, jest tutaj.
Ja się nie odzywam. Ja się nie odzywam.
Jest tutaj jakaś, jakakolwiek osoba, prawda? Prawda.
Eee,
Czy ty napisałaś dobrze?
napisałam samotnie przez trzy A.
Hmm.
T, A, M, O. T, N, I, A, A, A.
S, A, M, O, T, N, I, A, A, A?
No.
To ja.
Ale która samotnia? To z małej, z piątym levelem, tak?
Tak. Ej, no ale to ona wygląda jak samotnia. No, samotnia.
No to jest ta samotnia, która ma przyjaciół.
Powiedzcie mi, czy ta samotnia ma przyjaciół, bo ja jej nie wierzę, ja tej małej nie wierzę.
Dzięki, jestem ciebie starsza.
Wiem. Dobra, samotnia z piątym levelem, bez żadnych znaków interpunkcyjnych, tak?
S, A, M, O, T, N, I, A, A, A.
T, N, I, A, A, A.
Samotnia z piątym levelem. Ma piąty level.
Dobrze, zobaczymy. Czekajcie. Y, to z tym dziwnym napisem, tak? Ej, zobaczymy, czy inne samotnie też tak mają. Jestem bardzo ciekawa, czy inne samotnie też tak mają. Oj. Ej, zobaczmy na pizzę.
On miał ten, nie? On miał wykrzyknik.
No.
Bez pizza.
Ej, no ale pizza nie istnieje, nie ma takiej. Ej. O Jezu, jak to wygląda.
A jedna wygląda jak Anona.
Nie, ja w to nie klikam, bo zaraz się przestraszę.
A jedna wygląda jak Anona.
No. Pizza is black. Nie napisał jeszcze... Aha, dobra. Rozumiem. Rozumiem.
A jak ona się nazywała?
No bo pizza nie jest na tym M S P, to chciałam zobaczyć. Zobaczmy na jeszcze jakichś hakerów. Miał to być...
Miałaś nagrywać Cleverbota miałaś.
Ej! Miał to być odcinek z Cleverbota, a ja patrzę na M S P, no nie ma.
Ale miałaś nagrywać Cleverbota.
Wiem o tym. Ale ja chcę zobaczyć. Chcę ostrzec widzów. Tak naprawdę to widzę, no ale dobra.
Przed hakerami.
Tak. Jak gracie w M S P, hakerzy istnieją. Nasi młodzi myślą, że nie istnieją.
Ale istnieją.
Tak.
E, kto nie wierzy pokeru?
Kto, nie, kto wierzy i kto wierzy albo nie wierzy, musi zasubskrybować, dać komentarz i łapkę w górę.
O. Wiktoria, musisz mi dać, <laughs> sorry.
Ale ja powiedziałam, kto wierzy lub nie wierzy, czyli każdy musi dać.
Bardzo cię przepraszam, Wiktorio. Ale nie, nie, nie. Wiktorio, musisz mi dać. Tak czy siak musisz mi dać, ale...
Ale ja ci, ja ci też muszę dać.
Da. Ale ty już dał, dasz mi na pewno.
Ja ci na pewno dam. Znaczy w sumie nie wiem, ale pewnie dam ci.
Nie, serduszka. Ale ja jestem serio różowa.
Pewnie będziesz mnie torturować, żebym ci dała.
Tylko skóra nie jest różowa. Robię film. Nie jesteś. Dobra.
Jak można się nazywać Anne Most Ala Kinga?
A Kinga?
Ala Kinga. A ja na początku myślałam, że Ala Kinga to jest hakerka.
Cześć, mam na imię Jula.
Co?
Jula!
Jaka Jula?
Hej, Jula!
Jaka Jula?
Ten Cleverbot znowu jest przy Julii. Ja jestem Amanda. What?
And it's
Dobra, zapytamy się o...
to be safe.
Zapytamy się bardzo o coś trudnego, ponieważ ostatnio, jak jeszcze tego nie nagrywałam, to sobie z nim rozmawiałam i mi mówił, że jest jakimiś youtuberami, że jest Kajko, jest... Kim on, kim on jeszcze był? Yy, że jest Handlem, że jest yy, Banshee, że kim jeszcze był?
Kajko.
No, mówiłam Kajko. Najpierw powiedział Kajko, potem Handel, potem Banshee, a potem chyba powiedział Julian. Ja się do tego nie mieszam. Dobra. Jakich youtuberów?
Jakich youtuberów?
Jakich lubisz youtuberów?
That's what people say.
Nie, ja to kopiuję, sorry.
People say.
Ja tak mam. Jakich lubisz youtuberów?
I
Nie lubię, jestem księdzem.
won't go.
Ej, czy ty to rozumiesz?
I get this blues.
Nie śpiewaj na nagraniu, bo nikt nas nie będzie oglądał. Jakich lubisz youtuberów? Jeszcze raz, jeszcze raz ja to wszystkie żywe i intensywne, co? Czekaj.
Jakie wszystkie żywe i intensywne?
Nie rozumiem. Jakich lubisz youtuberów? Czekoladowe. Nie, ja się będę go dopytała aż do znudzenia, żeby mi powiedział. Takie coś się, się nosi na nogach. Czy youtuberów się nosi na nogach?
Co się nosi na nogach?
YouTuberów. Nagrywam własne.
No.
Tak się pytam. Jeszcze raz, jeszcze raz, zapytam się, zapytam się go. Ja się o to nie pytałem. Trudno, masz pecha. Będę się tak go nie lubię, jestem... Nie lubię jeść kotów. Męskich. Najbardziej lubię lody Zuza.
Mm.
Ja się go pytam aż do znudzenia. Jakich robotów? Jakich lodów?
Jakich lodów?
Jakich języków? Mam na i...
Co?
Mam Kasia na imię. <laughs> Jakich robotów? Ej, znowu, nie, dopóki mi nie odpowiesz, będę się tak pytał aż do znudzenia. Ej.
Kurczę, ty.
Trzeci raz. Drugi raz nie lubię, jestem księdzem. Dobra, jeszcze raz. Czekoladowych. Jeszcze raz. Kubę Szyszko, pozdrów proszę. Pozdrawiamy. Dobrze, pozdrowimy cię, Kubę, Kubo Szyszko? Ale nadal jakich różowych i niebieskich i zielonych, a ty? Dalej. Lubię lody smaku Oreo. Granatowy, dobrze. Super, ale ja się nie o to pytam. Lubię truskawkowe. A ty? Nadal się będę pytała, nadal i nadal, dopóki mi nie odpowie, jakich. Mm. Nadal się zapytam.
Tak to najlepiej.
Nie, dopóki, dopóki mi nie odpowiesz. No znowu to samo. Policzcie, ile mam tutaj tych...
Miałaś pilnować czasu. Dzisiaj.
No. czternaście minut.
To i tak dużo.
No to by było za głupie, bo właściwie ja piszę tylko jedno zdanie.
Jakiego radia?
Jedno zdanie piszę. A ty jak? A jakich to? Dobrze, jakich ja lubię? Powiem mu tylko jednego. On lubi Jasia. Okłamię was, bo ja tyle nie mam. Oj, nie chciałam tego.
Jaki czas jest w Nowej Zelandii?
Nie wiem, jaki czas jest w Nowej Zelandii.
A gdzie jest Nowa Zelandia? Dobrze wiedzieć, bocie. Mundial. Kiedy jest mundial? Kiedy był mundial?
Serio?
Mówimy, że musisz już... Chcesz, to skończę. Ale... Dobra, nudny odcinek, trudno się mówi. Nara, jest szesnaście minut. Przez nią. Pożegnałabyś się chociaż.
Nie słyszę cię, do widzenia, tak?
Tak.
Nie krzycz na mnie.